Wspólny wypoczynek w ogrodzie, rodzinny niedzielny obiad, poczucie spokoju i szczęścia. Szukasz miejsca dla swojej rodziny? Poznaj dom na ulicy Szałwiowej w Plewiskach. Na powierzchni ponad 100 m2 zaplanowano przestronny salon, trzy sypialnie, osobną kuchnię oraz dwie łazienki. Na parterze znajduje się salon, toaleta dla gości oraz osobna kuchnia wyposażona w AGD w zabudowie. Salon z wyjściem na ogród stanowi centrum życia rodziny. Zarówno podłogi, jak i schody wykonano z litego drewna. Strefa prywatna na piętrze obejmuje trzy sypialnie, w tym jedną z wyjściem na balkon oraz łazienkę z wanną. Znajdujemy się w podpoznańskich Plewiskach, skąd sprawnie dotrzesz do Poznania. Same Plewiska posiadają pełną infrastrukturę mieszkaniową. Pieszo dojdziesz do sklepów, marketów, do szkoły oraz na przystanki komunikacji miejskiej. Zamieszkaj w bliskim sąsiedztwie Poznania. Zadzwoń i umów się na spotkanie.